Cześć, witajcie, ja jestem Neksu, a tym filmem rozpoczynamy co najmniej tygodniowy maraton. O godzinie szesnastej zero zero na tym kanale będą pojawiały się ciekawostki, dobra forma rozrywki do obiadku, a o godzinie osiemnastej nutka strachu i przerażające filmy. A między godziną dziewiętnastą a dwudziestą codziennie odpalam live streamy na tym kanale. No i co? Standardowo, Neksu przez na Instagramie za każdego followa odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem oraz zostawcie łapkę w górę i strzelcie dzwonek, ponieważ YouTube ucina powiadomienia, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Na pierwszym miejscu znajduje się wręcz absurdalna i abstrakcyjna sytuacja z dwa tysiące szesnastego roku. Czteroletni chłopiec został skazany przez sąd w Kairze na karę dożywotniego więzienia. Absurdalny wyrok zapadł w masowym procesie, gdzie dziecko wraz ze sto piętnastoma innymi osobami było sądzone między innymi za morderstwa, groźby i wandalizm. Obrońcy informowali sąd o pomyłce, jednak ten uwzględnił chłopca w wyroku. Dziecko przed złapaniem było poszukiwane za morderstwo, zakłócanie spokoju i wandalizm na mocy aktu oskarżenia, który obejmuje sto szesnaście osób wraz z nim. Śledztwo zostało podjęte po demonstracji ze stycznia dwa tysiące czternastego roku przeciwko autorytarnym rządom prezydenta As-Sisiego, która miała miejsce w prowincji Fayum, siedemdziesiąt kilometrów na południe od Kairu. Wyrok został ogłoszony w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Czteroletni Ahmed Mansur usłyszał wyrok dożywocia za przestępstwa sprzed dwóch lat. Oznacza to, że miał się ich dopuścić w wieku dwóch lat. W akcie oskarżenia mały chłopiec miał dopuścić się czterech morderstw i usiłowania ośmiu zabójstw. Niestety nie wiem, jak ta rozprawa się zakończyła, ale cała sytuacja jest bardzo abstrakcyjna. Kyle Allwood, dziewięciolatek, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku spowodował śmierć aż pięciu członków jego rodziny. Polskie źródła podają, że była to jedna ofiara, jednakże amerykańskie, że aż pięć. Zdaniem prokuratury w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku dziewięcioletni Kyle Allwood podpalił domek kempingowy, wiedząc, że pięciu członków jego rodziny przebywających wewnątrz nie ucieknie z tej płonącej pułapki. Po odpaleniu domek momentalnie stanął w ogniu, tak jakby ktoś wcześniej polał go benzyną. Jak podała stacja C B S, dziewięciolatek zeznawał już przed sądem. Nie powiedział jednak nic, co mogłoby wytłumaczyć jego zachowanie. Cały czas płakał i powtarzał, że nie rozumie, co zrobił. W trakcie śledztwa wyszło, że chłopiec ma schizofrenię, A D H D i chorobę afektywną dwubiegunową. Chłopiec może być dopiero sądzony, gdy skończy dwadzieścia jeden lat. A co mu grozi? Najprawdopodobniej dożywocie w więzieniu lub w zakładzie psychiatrycznym. W dwa tysiące osiemnastym roku odbyła się rozprawa piętnastoletniego Makaila Groat, który zadźgał nożem dziewiętnastolatkę z Colorado. Chłopak rzucił się na swoją ofiarę, kiedy ta, nie podejrzewając niczego złego, otworzyła mu drzwi. Następnie została zaatakowana przez chłopaka nożem. Policjanci ustalili, że Aiden przed dokonaniem pierwszego morderstwa stworzył tak zwaną kill list, czyli listę śmierci. Na liście jednak nie było imienia zabitej. Znalazła się tam natomiast młodsza siostra Makaili, W związku z tym funkcjonariusze stwierdzili, że oskarżony początkowo nie miał zamiaru zabijać dziewiętnastolatki, tylko jej krewną. Los jednak chciał, że to właśnie Makayla otworzyła drzwi mordercy. Wówczas jej siostra znajdowała się w łazience, zamknięta od środka. To ją uratowało od śmierci. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawiło się nagranie na kanale YouTube Nine News, w którym to odbywała się rozprawa. Wtedy już szesnastolatka został skazany przez sąd na dożywotnią karę pozbawienia wolności. Jesse Osborne. Zapewne obiło wam się to imię i nazwisko o uszy w dwa tysiące szesnastym roku. Uzbrojony czternastolatek wtargnął na teren swojej szkoły i rozpętał ogień, zabijając wiele osób. Sprawa ta toczyła się latami i dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku nastolatek został skazany na dożywocie przez sąd. W dwa tysiące osiemnastym roku odbyła się rozprawa w rodzinnym sądzie, aby ustalić, czy będzie on sądzony jako dorosły. Zastanawiacie się zapewne, jaki był motyw tego piekielnego zachowania, wówczas jeszcze dziecka. Otóż tłumaczył się, że do każdej szkoły, jakiej poszedł, totalnie nikt go nie lubił, więc postanowił się zemścić na uczniach. Dodatkowo nastolatek powiedział agencji specjalnej F B I, że w dniu strzelaniny w szkole jego pierwszą ofiarą był jego własny ojciec. Miał on czterdzieści siedem lat. Nastolatek zastrzelił go pistoletem, który ojciec trzymał w szufladzie obok łóżka.
Jesse Osborne was taken away by the Anderson County Sheriff's Office after the senten- sentencing. He's in the custody of the Department of Corrections tonight, and he will stay at Kirkland Correctional in Columbia with other seventeen-year-olds until they move him to a permanent facility.